Prosicie mnie, żebym nagrał materiał, bo Braun znów coś od Janie Pawlił. Tylko po co? Znów Braun odwala szajs w Sejmie. Wcześniej antysemicki, wymierzony w sporą część obywateli, której społeczność dosłownie kreowała elity polskie. Polską naukę, kulturę, sztukę, a nawet język i poezję. Dziś społeczność LGBT. Znów rozszczekany Szymuś macha serdelkowatym paluszkiem, że tym razem to już na pewno Braun się doigrał i zaraz, za chwileczkę, za momencik zostaną wyciągnięte straszne konsekwencje. Znów w momencie kreowania inby Szymek jest... gdzie? W dupie. Diabli wiedzą, nie powiedzą. Znów imprezę na sali sejmowej prowadzi Krzysio Bosak, który na wybryki swojego kolegi ma wyjebongo, robiąc 1001 fikołków, aby zarówno nie potępić, jak i przypadkiem, żeby mu się nie wyrwała pochwała. Znów Straż Marszałkowska stoi jak widły w gnoju i kiedy mienie przez człowieka z tym razem zdjętym immunitetem jest dewastowane, a przy okazji znów przedziwnym trafem dokładnie ten wybryk jest dokumentowany, wszyscy stoją. Nikt nie robi totalnie nic. Znów prokuratura będzie się napinać, jak to Brauna za jego wybryki dojadą. Minister sprawiedliwości kwęknie w mediach, że miarka się przebrała. Że teraz to już nie ma zmiłuj, oni piszą akt oskarżenia, że każde słowo, które Braun powie, w gówno się obróci przeciw niemu. I po co to wszystko? Moi drodzy, od wybryku Brauna z Hanukiją minęło 1,5 roku. Przez ten cały czas administracja Platformy Obywatelskiej nie była w stanie pozbawić immunitetu poselskiego Grzegorza Brauna, zamknąć go w areszcie śledczym łamane na zakładzie zamkniętym dla obłąkanych i wystosować aktu oskarżenia. W międzyczasie ten gość wziął udział w wyborach do Europarlamentu, gdzie w Europarlamencie w Brukseli szajs kolejny odwalił. Wziął udział w wyborach prezydenckich, gdzie, co za zaskoczenie, ponowny szajs odwalił.
I to wszystko bezkarnie. Logicznie myślący człowiek dojdzie do dwóch wniosków. Albo oni są tak przeraźliwie głupi i niekompetentni, że dopełnienie formalności, kiedy gość wcale się nie ukrywa ani nie unika odpowiedzialności, jest ponad ich zdolności kognitatywne, co swoją drogą jest mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że prokuratura jest w stanie zawinąć w trybie na oklechę, który groził Jurijowi Owsienko, albo... No właśnie, albo co? Albo zwyczajnie działania Grzegorza Brauna popierają. Czy tylko mi wydaje się dziwne, że gość, który ma listę wybryków i powiedzmy to sobie wprost, przestępstw, które normalnemu człowiekowi już dawno zafundowałyby wieloletnią odsiadkę, nie ponosi za nie absolutnie żadnej odpowiedzialności, niczym piłkarz, który pierdolnął starą babę na pasach? Jakoś, dziwnym cudem, w Parlamencie Europejskim Grzegorz Braun ukarany był. Wywalono go z posiedzeń, dostał szereg kar finansowych, ma brak dostępu do pewnej dokumentacji, nikt się z nim jak z jajkiem nie obchodzi. Skąd więc taka różnica w Polsce? Jak długo mamy tolerować, myślę, że tu w mojej opinii mogę śmiało powiedzieć, prześladowania mniejszości religijnych, etnicznych, narodowościowych, seksualnych? Czy naprawdę Polska pod rządami PO, gdzie bezkarnym jest plucie na Żydów, Ukraińców, innowierców, ateistów, czy choćby osoby nieheteronormatywne, tak bardzo się różni od Polski w wydaniu konfopisu? Bo wiecie, zaczynam coraz bardziej mieć wrażenie, że według mnie absolutnie. I to wszystko dzieje się w Polsce nie Anno Domini 2015, 2011, 2010, 2005, gdzie niby ta szuria, no może jakoś istnieje, ale sobie gdzieś tam na marginesie istnieje, nawet w telewizji nie funkcjonuje, nawet to nie jest przejaw tego, że hi, hi, haha, taki rodzynek na koniec wiadomości, że się śmiejemy z jakiegoś wariata, co myśli sobie, że ziemia jest płaska, czy szczepionki nie działają, czy zabijają, mają rtęć, czy cokolwiek tam innego. Nie! Moi drodzy, to jest rozmowa o sytuacjach, które dzieją się w Polsce, gdzie Grzegorz Braun dostał milion głosów. Dlaczego dostał ten milion głosów? Ponieważ ludzie, którzy widzą na co dzień PiS, widzą na co dzień PO, widzą również ich niemoc. Bo z jednej strony mamy Platformę, która cały czas pierdoli farmazony o tej praworządności, o tej sprawiedliwości społecznej i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę gdzie przychodzi taki Braun i robi rozpierdol w Sejmie, nic nie może zrobić, a przynajmniej z tego co widzimy nie kwapi się, aby cokolwiek zrobić. Natomiast po drugiej stronie mamy PiS, który cały czas klepie jakieś głodne, hurra patriotyczne pioseneczki, jak to Polska jest wspaniała, Niemcy nam zazdroszczą tego, że oddychamy w ogóle. Lecz ten fakt znów nie ciągnie ze sobą żadnych absolutnie zmian systemowych. I jedna i druga strona nie ma absolutnie żadnej sprawczości, a to co robi, to jest tylko i wyłącznie ciągłe gadanie. I w tym momencie wchodzi Grzegorz Braun ze swoimi szurskimi teoriami, ze swoimi spiskami, fanatyzmem religijnym, antysemityzmem, ukrainofobią, wszystkimi różnymi izmami, które w normalnym społeczeństwie są pogardzane. I to ludziom imponuje. Dlaczego? Ponieważ on coś robi. On wpierdala się, robi show, to jest prawda, ale ten show jest zrobiony i to do takiego stopnia, że tak naprawdę nic mu się nie dzieje. Jest dokładnie tym samym, co wierzacy w starożytnym Rzymie. Gość odpierdala fanatyczny szajs i pozostaje bezkarny w ten czy inny sposób, z przyczyn kulturowych, społecznych, czy też w sumie nie wiadomo, jawnej niekompetencji? Wielkiego fetyszu wolności słowa, na który cierpią lipki? Wybierzcie sobie sami. W ten czy inny sposób Grzegorz Braun gra na nosie, ale nie Donaldom, Jarosławom, jakimś Krzysiom, Szymusiom. On gra na nosie całemu społeczeństwu, stosując, w mojej ocenie, dokładnie tą samą taktykę, którą stosował Crowley. To znaczy niejako śmiejąc się z Zachodu, pokazując, że można w Zachodzie odpierdalać inby, ponieważ prawo nie działa. Służby nie działają. Dlaczego? Bo nie ma kultu siły. Bo to paradoksalnie, o ile oglądaliście materiał mój, który popełniłem wobec Crowley'ego, imponuje zarówno jemu, jak i wyborcom Brauna, że jest sobie siła. Jest policjant z pałą albo milicjant i jak widzi, że coś jest nie tak, albo po prostu mu coś nie pasuje, zaczyna napierdalać. I w tym momencie już wątkiem pobocznym jest, czy gość, który coś zrobił, rzeczywiście coś zrobił, czy tak naprawdę został negatywnie odebrany przez <clears throat> stróża prawa. Jest to całkowicie wątek pominięty w oczach tych ludzi. Jeżeli państwo nie jest w stanie przez 1,5 roku zwinąć typa, który odwalił inbę w Sejmie, to znaczy, że to państwo jest słabe. To znaczy, że to państwo nic nie może. To znaczy, że to państwo należy zmienić. Najlepiej na takie, które jest silne. A jakie jest silne według takich ludzi? No właśnie Rosja. To jest ich aspiracja. I teraz władze mają dwie drogi. Albo strugać pawiana do końca, udając, że robią coś, a tak faktycznie zrobią 3 spotkania z dziennikarzami odwalone elo, albo zamiast grożącego palcem Szymusia coś robią. I w tym momencie Państwo pokazuje swoją sprawczość. Państwo pokazuje swoją siłę. Wobec takich totalnych prymitywów, którzy nie ma żadnej wątpliwości, że będą jojczeć, że Braun jest szkalowany, niszczony, miażdżony, niczym Chrystus. Pojęczą, ale namiot w spodniach z powodu projekcji siły będą mieli. To jest, moi drodzy, jedyna opcja w mojej ocenie. To jest opcja, którą, jak widzimy po cykliczności, wszystko wskazuje na to, że obecna władza nie pójdzie. Wszystko wskazuje na to, że obecna władza dalej żyje mentalnie w 2011, gdzie taki jeden z drugim inbogenny jest potrzebny, no bo w tym momencie jak się go pokaże w TVN-ie, to wszyscy ludzie się oburzą, powiedzą: ojej, to my takich ludzi u władzy nie chcemy, to może na tego Tuska będziemy głosować. Nie, ten pociąg już odjechał. To już nie jest 2011, to już nie jest 2015, to jest 2025. I zarazem to jest dowód na to, że Platforma nie nauczyła się w ciągu tych lat absolutnie niczego. A sam Tusk nie jest ojciec narodu, wybitny strateg grający w szachy 5D, a czasem i 6D i czasem 2137, tylko gość, który absolutnie nie rozumie, dlaczego się tu znalazł i dlaczego wkrótce z fotelu wyleci. Albowiem, przypominam, do 2027 i większości konstytucyjnej PiSu zostały 2 lata i raczej nie zanosi się, aby cokolwiek z tym planował zrobić. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila. Jeżeli chcecie podesłać temat, macie taką okazję. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!